Witam wszystkich. Mamy piękną wiosnę. Na dworze około piętnastu stopni Celsjusza. Na wstępie chciałbym podziękować za liczne komentarze i odzew w stosunku do tego właśnie Ursusa, tego zestawu. Na początku też bym chciał pozdrowić kanały, które tworzą podobny content o traktorach. Znaczy, ja głównie mechaniki nie mam, <clears throat> jeśli chodzi o traktor, tylko takie małe jakieś tam przeróbki, udogodnienia, bądź ja to tak nazywam bajery. Więc pozdrawiam kolegę Darka, Ratujmy Traktory, a już niedługo mam nadzieję, że będzie to kanał pod nazwą Traktorator. Wszyscy na pewno wiedzą wtajemniczeni, o co chodzi. Pozdrawiam kolegę Przemka, Przemo, ze swoim oczywiście Majorkiem. Na kanale Przemka macie dużo przydatnych informacji, remontów, nieremontów, wszelakiego rodzaju akcji związanego z Majorkami, trzydziestkami, sześćdziesiątkami i pewnie jeszcze masę innych traktorów. Pozdrawiam kanał Retro Traktor. No do tego kanału to już chyba nie muszę nikomu przedstawiać. No i oczywiście wszystkich pasjonatów starej, polskiej, można powiedzieć, motoryzacji. Dlaczego starej? Wiadomo, te już maszyny przechodzą pomału na zasłużoną emeryturę, ale to nie oznacza, że nie uprawiają ziemi. Moi drodzy, do dzisiaj, do dzisiaj pracują ciężko na, na polu, moi drodzy. Na pewno są to cięższe warunki niż jeśli chodzi o głośność, o huk w kabinie, niż w tych współczesnych ciągnikach, ale na pewno znajdzie się rolnik, co uprawia taką trzydziestką kilka hektarów. To wam mogę naprawdę powiedzieć. Tak jest moje zdanie, bo rolników, którzy mają tam kilkanaście, kilkadziesiąt arów, to widzę na co dzień. Ale większe gospodarstwa takich na przykład ciągników także używają do prac pomocniczych. Naprawdę. To jest bardzo wdzięczny ciągnik. Stara, prosta konstrukcja, mało pali, dosyć lekki, więc naprawdę przydaje się do różnych przerozmaitych prac. Korzystając jeszcze z okazji, że nakręcam tutaj na łące film, odpowiem na kilka pytań tam, które mi przyjdą do głowy, a pierwsze z nich było to, jaka wysokość jest tej trzydziestki z kabiną, więc wziąłem sobie metrówkę i już, moi drodzy, mierzymy. Ale może sobie zgaśmy ciągnik, żeby nas troszkę nie zakłócał.
Więc tutaj na wstępie, zaglądając do kabiny, ogólnie ciągnika, chciałbym Was przeprosić za ten trochę nieporządek, ale sobie to nadrobimy po skończonej pracy, jutro albo dzisiaj. Codziennie nie będziemy ciągnika oczywiście myć. Więc tak, mamy metrówkę, zmierzymy sobie, jaka jest wysokość ciągnika z kabiną. Od ziemi do góry jest to około dwa trzydzieści, dwa dwadzieścia osiem. Bezpiecznie podać wartość dwa trzydzieści. Jeśli chodzi o schemat skrzyni biegów, mamy tutaj fajnie wytłumaczony schemat. Mamy tak zwane biegi polowe i te szybkie szosowe, bądź żółwik i królik. Niekiedy się tak oznacza na różnych sprzętach, widziałem na jakichś tam zagęszczarkach i tak dalej i tak dalej. Więc mamy tak naprawdę jeden lewarek, jedną tą wajchę i patrzymy, czy mamy górny luz, czy dolny. W tym wypadku, gdy tak w takiej pozycji jest nasz pałąk, ten lewarek, mamy biegi polowe. I czyli możemy sobie wbić wsteczny, dwójkę i tam trójkę. Luz. Czyli tutaj na lewo do góry wsteczny, jedynka w dół w lewo, dwójka prawo w górę, trójka prawo w dół. Teraz jak sobie zmieniamy ten nasz cały reduktor. Musimy sobie znaleźć oczywiście luz. Gdy mamy luz, szukamy miejsca tutaj jakby tak jakby przejścia, czyli znajdujemy się tutaj. Musimy sobie znaleźć tą ścieżkę, ten środek, żeby przejść na te biegi szybkie, czyli szosowe. Taka pozycja luzu górnego dla biegów polowych. Takie jest jego położenie w pozycji neutralnej, czyli w dolnym luzie, tym dla tych szybkich biegów. Tutaj jeszcze powiemy sobie może na temat tych dwóch wajchów, wajch, przełączników. Ta jest od wałka W O M. Widzimy środkowa pozycja N, czyli neutralna.
Przesuwając ją w tą stronę, mamy zależny wałek, czyli w zależności od tego, jak szybko jedzie ciągnik, jakie są obroty silnika. Tak nam się szybko kręci, a tu pod spodem mamy pięćset czterdzieści, czyli W O M niezależny. Wbijamy to i nasz wałek kręci się pięćset czterdzieści obrotów na minutę. Ta wajcha służy do załączania pompy. Możemy sterować tutaj hydrauliką oraz naszym tutaj rozdzielaczem do przyczepy z kiprem N neutral, koła zębate, czyli pompa załączona hydrauliczna. Możemy także podnosić tutaj nasz podnośnik bądź wszystkie wszelakiego rodzaju narzędzia, jakie sobie podwiesimy, brony, pługi, brony, pługi i wszystko, co z tym naszym rolnictwem związane. Jeszcze może odpalimy sobie nasz ciągniczek i pokażę Wam, jak pracuje ten rozdzielacz. Sprawdzamy, czy jest luz. Więc tak wygląda nasz zestawik podniesiony. Tak się on prezentuje. Mały, zgrabny, ale robotę zrobi. Co tu tutaj dużo ukrywać. Przydaje się na gospodarstwie. Opuszczamy. Opuszczamy pomału. Więc moi drodzy, to by było na tyle. Serdecznie pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się ciepło, dbajcie o swoje Ursusy. Na razie, cześć.